Siema widzowie, z tej strony Melonek. Dzisiaj nagramy sobie odcinek z Stumble Guys. Yy, nagramy odcinek ze Stumble Guysa. Tak, no i nagramy odcinek ze Stumble Guysa. Bez przedłużania zostawcie lajka, subskrypcję, a my lecimy z gierką. Pograłem trochę, już długo gram w sumie w tego Stumbla. Mam jedną legendę. Później będę mógł ją zagrać.
A few moments later.
I polecam ściągać, bo jak będziecie chcieli, będziecie ze mną pograć. Discord będzie przypięty w komentarzu. Dobra. Nie! No co? Nie! Czy ja zaliczył mi się, czy... Nie zaliczył. Szybko! Nie, błagam, błagam. Dobra. Smerfastycznie. Tego skina, bardzo tego Yetiego zielonego chciałbym mieć, aby nagrywać tym skinem. O, ty, ty chciałeś tak przejść? Nie da rady. <gasps> Dobra, dobra. Jako piąty. Szósty, Boże. Jakieś zielonego skina będę, będę chciał mieć na odcinek. Oni dopiero <laughs> robią ten bez kitu, tak. Robią ten poziom. Co oni robią? Ja się, się zastanawiam, co, po co, co oni robią? O, ktoś w zielonym garniturku, to ten by mi się też przydał, bo ja takim tym. O, ten Yeti, niech ten Yeti się dostanie, błagam. Nie, Yeti, szybko. Jak to zrobisz, to biegnij, szybko, biegnij, biegnij. W tą stronę i szybko skacz. Dobra! Mój Yeti się zakwalifikuje. On ma laga. Albo to ja mam laga. Ale nie wydaje mi się.
Nie. Nie lubię tego. Hmm. Nie dość, że to ma grawitację jakąś, jak z, u Zdziśka bez zębniaka. To jeszcze robi, to jeszcze to jest takie cholernie popsute. Nie, nie, nie. Dobra, doskoczyłem. I te skały nie, nie są mi straszne. Dobra. Idę tamtędy. I od razu ryzykuję i skaczę tam. Aha, muszę to robić od nowa. Zarąbiście. Zarąbiście. Stój, stój! Nie zapomnij o mnie. Dobra, muszę poczekać. Ja się zakwalifikuję, bo to nie ma dużo osób. Dobra. Idź, idź i ja skaczę już. Ja się zakwalifikuję, jestem tego na bank pewny. Jestem tego w smerfa pewny. Tam pewnie, tam, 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 tam. Tak! To tam jest! Dobra! Przeszedłem to. Bombastycznie, znaczy smerfastycznie. Jeszcze o osiemnastej widzę na moim TikToku. No, nieważne w sumie. Wbijecie, to zobaczycie. Slajd, nie. Dobra, nie wiem. Nie wiem. Biegnij! Dobra. Smerfastycznie, oni już tam są smerfastycznie, nie no, bo smerfastycznie. Bardzo smerfastycznie. O, ktoś spadł? To jest coś takiego jak aquaparki, o tylko że gorsze. Dobra. Pokczamp jestem totalny ze mnie. Jaki ze mnie pokczamp? Ale ja to robię. Ała! Au! Jaki ze mnie smerf? Jaki smerf ze mnie? O! Przeszedłem! Wygrałem! Wygrałem! Smerfastycznie! Smerfastycznie nie. Smerfastycznie! Kocham tę grę, bo jest smerfastyczna.
Dobra. Mm. Dostosuj i patrzcie. Tyle mam skinów. Właśnie trafiłem tego doktora Eg Ega. I co nim właśnie dzisiaj zagramy. Przynajmniej raz wygrałem. I to w pierwszej rundzie. Dobra. To jest mapa na logikę. I patrzcie, to ja znam tak, tak to. To będzie to. Żartowałem. Tu. <gasps> Co jak to? Co? Nie! O. Tam jest prawdziwa. Smerfastycznie. Smerfastycznie! Ale ham, walnął go. Ale hamuwa. Gość miał laga chyba. Maximus miał laga. Ktoś ma już specjala jakiegoś. Yy, halo gierka? Dobra. Nie! Nie! Ja nie chcę grać w tę piłkę. Błagam was, nie każcie mi w to grać. No smerfastycznie po prostu, nawet nie mogłem trafić. No smerfastycznie po prostu. Smerfastycznie. Jak byłby remis? Nie dam wam strzelić bramki. Nie dam, nie dam. Bo nie, bo nie jesteście smerfastyczni. O, jednak tam strzeli... A nie, jednak nie strzelicie. O! No co? Jak, jak nie jest smerfastycznie? Nie jest smerfas... Nie jest smerfastycznie. <clears throat> Kurde. Muszę wodę otworzyć. Na pompy będę ci teraz walił.
Już koniec, ja nie chcę. Nie chcę pompkować! Ej, cały czas jest zero zero. Strzelaj! No nie! Nie, mo- nie mogą wygrać. Nie no, smerfastycznie po prostu. Nie! Nie! Strzelili nam w ostatnim momencie! No smerfastycznie po prostu. Nam strzelili w ostatnim momencie piłki nożnej. Smerfastycznie po prostu. Nie mogę. Smerfastycznie. O, to już jest u nich finał. Wyjdź. No, witam. Inny skin. Mumia. Bierzemy innego skina. Ja go mogę? Mm. Bizon. Albo nie, Wardęga. Bierzemy Wardęgę. Gramy. I czekamy. Widzowie, wbijamy sto subów. Już niedługo. Na moim kanale wybije ta magiczna liczba sto. O, trafiłem. O! Nie! Biegnij, biegnij szybko! Speedrunu, nie mogę w pierwszej rundzie akurat odpaść. Byłoby to niesprawiedliwe. O, nie odpadnę. He! Biedak. Dobra. Błagam, piksel, piksel da. Piksel, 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 piksel. Blok, bo blok dasz, bo dawaj mi tu blok dasha. Dostałem takie kręcące się pnie drzewa. Taką kupę. To będzie ostatnia gra, jak coś. No chyba, że w przeciągu całego października będę miał już sto subów. Ale raczej nie, bo będę miał wcześniej. Oj, nie. O, dobra. Łatwo. Pierwsza gra to był win, druga to też będzie. Druga to to samo. Dobra.
Dobra, i będę trzeci. Jestem w finale znowu. Może wygram, a może i przegram. Bo ktoś pomyśli, że jestem jakiś takim borowikiem, który nie potrafi zagrać nawet w prostą grę. Przeróbkę o Fall Guysach. Tun, tun. O nie. O nie. Nie! Ja nie wiem, jak tu w ogóle grać. Nie wiem, jak się obsłużyć w tej mapie. Ała! Ja to chciałem przejść skrótem. Takim pokczampowskim. Takim pokczamp w skrót. <gasps> Dobra. Nie! Nie! Dobra, łatwo. Słabi jesteście w te... Co? Nie! Nie! O, dobra. Wiecie, jak jestem dobry? Jak na razie jestem pierwszy! Jak na razie. Dobra. Nie, no co? Czekamy. Nie, no, nie, doskoczył, wygra to! Nie mogę! Świnia! Byłem tutaj. Ech, jaki aru... O, Polak chyba. Pozdrawiamy. Ja pozdrawiam. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was do, że do, subskry- do zasubskrybowania kanału. Nie musisz oczywiście, ale bardzo bym chciał. Zostaw lajka, komentarz ewentualnie. Ja się z tobą żegnam, z wami żegnam. Cześć!